Dzień dobry VLOGMAS, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj wyhaczyłam, że jest promka w Rossmannie na kubeczki, a kilka mi się tutaj spodobało, więc lecimy i zobaczymy, czy coś jeszcze w ogóle z tego zostało. No dobra, są. Ten jest w ogóle ładny. Fajny, chociaż ja nie lubię z tej kamionki. To fajne. Dobra, słuchajcie, hit. Byłam w Rossmannie. Nie ma kompletnie żadnej informacji, że jest jakaś promotion. A ja wyczaiłam dzisiaj to na TikToku, że właśnie jest jeden plus jeden. Zapytałam jeszcze pani przy kasie i pani powiedziała, że nic na ten temat nie wie, żeby była taka promocja. Po czym jak zaczęła nabijać, to się okazało, że jest. Słuchajcie, zapłaciłam czterdzieści sześć sześćdziesiąt sześć za raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, nie, sześć. Za sześć kubeczków czterdzieści sześć sześćdziesiąt sześć i dostałam upustu trzydzieści osiem złotych. Więc czasem jednak opłaca się oglądać TikToka. Lecę do pracy, słuchajcie, bo jestem już spóźniona. Jutro pokażę Wam, jakie kubeczki wybrałam. Dzień dobry, VLOGMAS, dzień kolejny. Dzisiaj Wam trochę ponarzekam. Zrobiłam sobie kawkę i dzisiaj naprawdę jest hardkorowy dzień dla mnie. Myślałam, że w ogóle wstanę wcześniej i zrobię jakieś, nie wiem, umyję chociaż jedno okno albo coś. Nic mi się nie udało zrobić. Boli mnie głowa. Od jakiegoś czasu mam ciągle migreny. Chodziłam jakiś czas do osteopaty, przestałam i chyba czas wrócić, bo coraz częściej mam te y, takie napadowe właśnie bóle głowy. No i co? Dzisiaj w ogóle tak, y, muszę pojechać w jedno bardzo ważne miejsce. Zaraz jadę do lekarza. Po lekarzu muszę jechać y, do Łowicza, oddać stroje i trzymajcie kciuki, żeby kaucja została <laughs> zwrócona. I co? I potem do pracy wrócę dwudziesta trzecia i o Jezu, czemu to życie jest takie ciężkie? Smacznej kawusi. Dobra, słuchajcie, nadszedł ten moment, że po siedmiu miesiącach zakończyłam właśnie psychoterapię. Zgłosiłam się na psychoterapię w momencie, kiedy naprawdę jej potrzebowałam. Natomiast od dłuższego czasu czułam, że chodzę tam, ale tak naprawdę bolało mnie to, że wydaję te pieniądze tam, nie? Oczywiście, jeżeli będę miała taką potrzebę, to wrócę.
Aczkolwiek na ten moment nie chcę, nie chcę wracać, jakby jestem zadowolona bardzo z tego, co udało mi się osiągnąć. Ta pani była naprawdę spoko, chociaż na koniec skasowała mnie pięćset złotych, bo za późno odwołałam poprzednią wizytę. Także wszystko jednak się kręci wokół pieniędzy. No ale dobra. Jeżeli macie problemy i potrzebujecie wsparcia psychologicznego, to naprawdę zgłoście się. Tylko jeżeli poczujecie, że już tego nie potrzebujecie, to zrezygnujcie. Nie tak z dnia na dzień, że piszecie, że odwołacie i nie ten, ale żeby gdzieś tam, jak moja pani mówiła, postawić średnik lub kropkę. No, jedziemy, słuchajcie, do Łowicza. Jestem goła i wesoła. Miałam pięćset dziesięć w portfelu i zostało mi dziesięć złotych. <laughs> Także nie fajnie. Muszę zobaczyć za tym workiem. Jest worek z butami. Dobra, idziemy na Łowicz. Odzyskam dwieście złotych. <laughs> Dobra, słuchajcie, to już jest kolejny vlog, więc ten vlog to będzie zbieranina po prostu moich ostatnich dni, kiedy mam po prostu czas nagrywać. Ej, ciągle mówię po prostu. Jak mam się tego oduczyć? Jadę właśnie teraz do sklepu. Jest niedziela i Seba sobie zażyczył niedzielny obiad, więc sama już jestem stęskniona, bo ostatnio ciągle żyjemy na jakichś zamawianych kupnych obiadach, więc jadę. I ostatnio, słuchajcie, no mało mam tego czasu ze względu na to, że po prostu... <laughs> ze względu na to, że spróbuję mówić bez po prostu. Wzięłam się za sprzątanie domu. Zostało do Wigilii dosłownie tydzień i parę dni, więc a, jestem spanikowana, spanikowana jestem naprawdę. Myślę, że jak już raz zrobię te święta, to będę chciała robić co rok, ale póki co trochę jestem zestresowana tym. No, jestem zestresowana tym, że kurczy mi się czas, a obowiązków tylko przybywa.
Jestem właśnie w trakcie ogarniania obiadu niedzielnego. Późno, bo późno, ale my mamy w ogóle inny tryb posiłków niż y, przeciętna polska rodzina, więc u mnie się dopiero obiad y, robi. Także nie, nie bierzcie ze mnie przykładu, ale chciałam Wam pokazać coś. Jak słyszycie, Pixel jest wielkim fanem warzyw, a już marchewkę to kocha. Więc pokażę Wam, jakie mam króliki w domu. No poczekaj, Pixelku, już Kolcia już obiera.
No, poczekaj. Obiorę najpierw. Jeszcze nie, jeszcze nie, bo poczekaj, muszę pokroić najpierw. Bo nie mam deski i tak wiesz, cuduję. Patrzcie. Proszę bardzo. <laughs> Pięknie. Cindy, chcesz marchewkę? Kolcio, tak? Dobrze.
A tu już mi się robią pieczareczki, które sobie trochę na maśle właśnie obsmażam. Zaraz tutaj jeszcze doprawię i będzie dzisiaj pierś z kurczaka na wierzchu właśnie z pieczarką. Mniamy.